Prawdziwi ludzie. Prawdziwe historie. W reportażach Fundacji Głos Ewangelii. www.gospel.pl. Iza, nasz człowiek w terenie. Reportaż Henryka Dedo i Magdy Balcerak.
Skończyłam studia na Fakultecie Papieskim i zaczęłam katechizować. Katechizowałam około 27 lat. W Świerzawie, tu niedaleko Jeleniej Góry, 17 lat. I pojawiła się w szkole, w której katechizowałam, pojawiła się Lidka, która jest protestantką. I w szkołach podstawowych zawsze zadaniem katechetów jest robienie apeli bożonarodzeniowych i wielkanocnych. No i to były jasełka, myśmy robiły jasełka. Ja pamiętam, że ja wciągłam te jasełka. Dzieci w gwarze takiej góralskiej te jasełka przedstawiały. Prawie 60 dzieci brało udział, śpiewały na dwa głosy. No i po tych jasełkach, które wystawiłyśmy przed Bożym Narodzeniem w szkole, pomyślałam sobie, że tak ładnie dzieci grają, może jeszcze dobrze, jakby się gdzieś jeszcze pokazały. Poszłam do dyrektorki, pogadałyśmy, ona mówi, no fajnie by było. No pokazałyśmy w Świerzawie, no w kościele, to wiadomo, w Goku, w takim domu kultury w Świerzawie. No i ja mówię, ty Lidka, jak ty jesteś protestantką, to może pogadaj z waszym pastorem, może nie będzie wam to przeszkadzać, że to katolickie dzieci i że to katechetka. Pogadałam z dyrektorką, dyrektorka mówi, fajnie w Jeleniej Górze. Pojechałyśmy, to było na początku stycznia, na początku marca dostałam cofnięcie misji kanonicznej. Czyli jak biskup cofa katechecie misję kanoniczną, dyrektor musi cię zwolnić. Pozbawił mnie pracy, ja wtedy miałam 50 lat. Nie, nie miałam 50, przepraszam, 47. Praktycznie stwierdziłam, że ja, jak całe życie katechizujesz, jesteś magistrem teologii, no co byś miał robić, na przykład kopać rowy, nic innego nie umiesz. Poza tym była to moja pasja, dzieci. No, takie było ogłoszenie, że szukają misjonarzy do Rwandy, ponieważ misjonarze, którzy tam są w sierocińcu na stałe, Kanadyjczycy, muszą jechać odpocząć, żeby na 2 miesiące. No i ja się zgłosiłam. Ja i Lidka. I ona pojechała raz, A ja pojechałam raz i przepadłam. Jak w pierwszy raz poleciałam do Rwandy, usługiwałam w sierocińcu, gdzie mieliśmy 71 sierot z różnych plemion, 7 czy 8 wdów, które pomagały przy opiece nad tymi dziećmi. Najmłodsze dziecko miało roczek, a najstarsze 16 lat. Dzieci miały w sierocińcu 2 posiłki, no to jest stanowczo za mało. Szczególnie tym maluchom było ciężko przetrwać. Ten drugi posiłek był o godzinie 17, 18, jak przychodziły ze szkoły, więc do rana, do godziny 13, 14, bo rano nic nie jadły, na głodniaka szły do szkoły, to było ciężko przetrwać tym dzieciom. Więc myśmy organizowały ten pierwszy posiłek rano. Na przykład przez 3 dni na ognisku smażyłyśmy naleśniki. Kupiłyśmy tam chleba tego ruandyjskiego, on jest słodki. Kroiłyśmy taką pajdę chleba i jajko kurze, więc niektóre dzieci pierwszy raz w życiu jadły jajko. I pamiętam, jak uszykowałyśmy to śniadanie, Kanadyjczycy spali, zaniosłyśmy do dzieci i straszny krzyk był. Jak oni się zerwali, myśleli, że jakieś dziecko w nocy zmarło, bo to się zdarza. A one tak krzyczały z radości, bo to jajko zobaczyły <laughs> i chleb. Więc starałyśmy się zorganizować przez 2 miesiące ten jeden posiłek więcej. Pokażę Ci zdjęcie. Ach. To są dzieci głuchonieme. Tak spały dzieci głuchonieme. Już dzisiaj mają łóżka, ale tak spały. Ile ta gąbka może mieć? 10 centymetrów, taka. I na tym jest tylko jakaś taka szmatka. I tym się nakrywają w nocy, bo nawet moskitier nie ma. Dziecko chore w Afryce, w Rwandzie również, jest wstydem dla rodziny i dla wioski. Te dzieci często są niepełnosprawne, czy głuchonieme, niewidome, bez rączki, bez nóżki, są ukrywane. Ponieważ te zdrowe rodzeństwo później ma problem wyjściem za mąż, czy ożenieniem się, jeśli to brat jest na przykład, nie? No, jeżeli rodzic kocha to dziecko jakoś tam w miarę, to oddaje do szkoły. No tutaj do szkoły, żeby dzieci głuchonieme nauczyły się pisać, czytać, liczyć. No i przede wszystkim języka migowego. Bardzo dużo rodziców nie ma kontaktu z tym swoim dzieckiem głuchoniemym, ponieważ rodzic nie zna języka migowego i dziecko nie zna. Tam byłam 3 razy w sierocińcu, 3 czy 4. Później byłam w szkole dla głuchoniemych w Gatunda. Tam było 130 głuchoniemych dzieci, którym ja się głównie zajmowałam organizowaniem jedzenia, opatrywaniem ran. Czasami się dziecko przewraca, czasami jest w nocy pogryzione, bo spały na ziemi. Tu jestem w klasie też z dziećmi głuchoniemymi.
One nie słyszą, nie mówią, ale są bardzo inteligentne. Ja mieszkałam w takim małym domku, który był poniżej i jak mnie wołały, ponieważ wiedziały, że ja słyszę, one nie, więc nie mogą mnie zawołać i zachodź. To tą metalową furtką stukały o te bariery, no to ja już wiedziałam, że mnie wołają, że coś się stało, potrzebują pomocy. No i to był teraz mój 16. wyjazd. Co roku jak lecę, to przede wszystkim buty, leki, wyżywienie, bo najbardziej biedne dzieci setka szkoła żywi.
Mogę powiedzieć o Izie tyle, że ma serce związane ze swoim portfelem. Jeżeli widzi jakąkolwiek potrzebę, reaguje natychmiast. Bez względu na to, czy będzie miała jutro co jeść, czy nie. Zawsze się coś znajdzie do jedzenia, ale dziecko nie może być głodne i bez butów, bez kurtki. I te buty są taką przewodnią myślą też pomocy do Rwandy, bo kilka tysięcy par już tam poszło. Pokazała nam w kościele takie fashion buty z Rwandy, zrobione z butelek plastikowych, dzióbek do góry między palec duży i drugi i sznureczki. To był właśnie taki pierwszy moment, kiedy stwierdziliśmy, że to jest fajnie, jak dzieci, szczególnie dzieci, młodzi ludzie pójdą do szkoły w butach.
No tu widać, jak dzieci w sierocińcu pomagają, sprzątają, noszą wodę. Również w sierocińcu wszystko robią same. Nie ma tam żadnej obsługi, tak jak w polskich sierocińcach, kucharki, sprzątaczki, praczki, wszystko dzieci robią, tylko gotują wdowy. Tu dzieci jedzą ubugary, ich narodowe jedzenie to jest mąka z manioku zalana wrzątkiem i do tego jest robiony sos, ale jak my mówimy sos, to myślimy sos z mięsa. <laughs> Nie, to jest pomidory, warzywa ugotowane i w tym maczają i jedzą. Dwa takie posiłki dziecko dostaje, czyli nic. Tu dzieci w sierocińcu wyplatają kosze właśnie, żeby uczyć ich pracować i pomagać w utrzymaniu sierocińca. Sierocińców już teraz nie ma w Rwandzie. Wszystkie rząd zamknął. Dzieci zostały rozesłane do rodzin, nawet jeśli to była twoja siódma woda po kisielu, czyli prawie obcy, i tak zostałeś tam odesłany. Wytłumaczono mi, jak ja rozmawiam z Ruandyjczykami, ja mówię, dlaczego rząd tak robi? Ruandyjczycy mówią, Iza, ponieważ wy biali uczyliście dzieci tego, co uczycie swoje dzieci w Europie. Czyli nie robienia nic, wszystko mi się należy, bo jestem dzieckiem. To dziecko nie przeżyje w Afryce.
Ono musi umieć samo o siebie zadbać, rozpalić ognisko, ono musi umieć pracować ciężko, bo jak tego nie będzie umiało i opuści sierociniec, a kiedyś opuści, po prostu umrze z głodu. I to nie było dla nich dobre miejsce. Uczyliście ich życia na zachodzie, one nigdy tam nie dotrą. Może jednostki, tak? No i wtedy zrozumiałam, że rzeczywiście tak było. Kanadyjczycy, no my również, nie? Przywodziliśmy ubranie, buty. Kanadyjczycy często kupywali na przykład lody, dobre jedzenie, czego dzieci z wioski nie miały. A dziecko opuści sierociniec i życie takie w Afryce nie jest. I co wtedy? Będzie kradło? No tak, niektórzy będą kradli, będą oszukiwać, bo będą chcieli żyć na tym poziomie, jakim im z zachodu ludzie zapewniali w sierocińcu. Więc ja już te 16 lat jestem w Rwandzie i teraz jestem przy kościele, gdzie też jest szkoła, 300 dzieci, które z wioski dochodzą, jest szkoła przy kościele. W domu, w którym ja najczęściej mieszkam, u Rosy jest 4 dzieci, mąż i Denise, która pomaga. Tam w każdym domu jest tak zwana domowa dziewczyna. Są to dziewczyny w wieku 20 lat, 19. One mają taką korzyść, że one się uczą prowadzić dom jako przyszłe matki i żony. Zarabiają na przykład 20 tysięcy franków ruandyjskich, to jest 20 dolarów. 1 dolar to jest 1000, 1100 franków ruandyjskich. Czyli wtedy, kiedy Rosa pracowała jako nauczycielka, więc kiedy ona była w szkole i mąż w pracy, to Denise pilnowała, żeby dzieci wyszły do szkoły, odrobiły lekcje, dostały 1 lub 2 posiłki, zależy na ile było stać. Ruandyjczycy przeciętnie jedzą 2 razy dziennie. Bardzo często raz dziennie. U Rosy w domu, żeby dzieci zjadły 2 razy dziennie, Rosa i jej mąż i Denise, czyli ta domowa dziewczyna, jedzą raz dziennie. Zawsze jest to słodkie ziemniaki i fasola, fasola i słodkie ziemniaki. Ja jestem co roku w Rwandzie. Co roku jak lecę, tracę 15 kilo. Teraz straciłam 13 kilo. I nie, że ja głoduję jakoś szczególnie. Jeżeli jesz o pierwszej słodkie ziemniaki i fasola, a wieczorem jesz fasola i słodkie ziemniaki, to ile razy to możesz zjeść? 2 tygodnie, w porywach 3. Zjesz raz i zapijasz głód wodą, bo po prostu jak popatrzysz na słodkie ziemniaki, to <laughs> masz dość. Masz dotąd. A oni to jedzą całe życie.
Jak jest już bardzo źle, to na przykład u Rosy w domu zalewa się wrzątkiem mąkę z prosa i maniok. I taki poręcz się gotuje. Dzieci to po prostu wypijają, żeby przetrwać. Pierwszy raz, jak była Rosa tutaj 5 lat temu, to była w szoku. Zaprowadziłam ją do sklepu i pokazałam jej, ona się pyta, Iza, co to jest? Na przykład jogurt, żółty ser, tyle rodzajów wędlin. Ona w życiu nie widziała, że w ogóle istnieje takie jedzenie. Tyle rodzajów chleba.
Przywiozła orzeszki ziemne pieczone od swojej przyjaciółki Rosy, która była u nas w Polsce, u której gości zwykle, ma takich tubylców, u których jest, nigdy nie sypia w hotelach, nigdy nie jeździ, nie podróżuje, nie zwiedza. Jeżeli coś zwiedza, to kościoły, to znaczy uczestniczy w nabożeństwach i dopytuje się, komu możemy pomóc. I ostatnią historią, którą byliśmy poruszeni, to chłopczyk, który miał problem z nóżką i była potrzebna amputacja i myślenie o tym, czy amputować i szukać protezy, czy poczekać. Iza znalazła tutaj we Wrocławiu lekarzy, którzy pomogli rozwiązać ten problem.
To jest piłka. To są zabawki, którymi dzieci się bawią w Rwandzie. To jest zrobiona piłka nożna z liści bananowca i ściągnięta trawą. I zobaczysz mnóstwo dzieci, które są bardzo radosne, pomimo tego, że są głodne, na boso i mają jedno ubranie jakieś lepsze w domu. Najczęściej jest to mundurek szkolny. W Rwandzie wszystkie dzieci do szkół idą w mundurkach. Muszą. Ale z wielką radością na bosaka kopią właśnie piłkę. <laughs> Taką piłkę. Tam już czteroletnie dzieci chodzą do szkoły. Ja właśnie też się pytałam, a dlaczego takie małe dzieci czteroletnie, 4,5 już idą do szkoły? No uczą się na pamięć. I szkoła w Rwandzie jest bardzo trudna. Słuchaj, one idą na 6:30 lecą do szkoły, o 7 się już lekcje zaczynają, bo na równiku słońce szybciej wstaje, no 12 na 12 godzin doba i wracają o 18. Uczą się tak, na przykład matematyki w kinie Rwanda, biologii i chemii po angielsku i jakiś tam jeszcze kolejnych 3 przedmiotów po francusku. Czyli 3 języki. I jeżeli słabo mówisz po angielsku, no to wiadomo, że automatycznie z tego przedmiotu, który jest w języku angielskim, ty też masz niskie oceny, nie? Bo nie rozumiesz, co nauczyciel mówi i nie możesz sobie notatek zrobić. Także to jest taka dodatkowa trudność. Szkoły takie prywatne to gotują posiłek jeden dziennie, no na przykład ryż z fasolą.
A szkoły państwowe nie, no więc te dzieci cały dzień są bez posiłku, są tyle godzin.
Mnie bardzo porusza fakt, że dzieci ruandyjskie, aby mogły jeść jeden posiłek dziennie, ich rodzice jedzą raz na 2 dni. To się dzieje w naszych kościołach, w naszych wspólnotach, gdzie opiekuje się biednymi ludźmi. A co się dzieje z dziećmi, z ludźmi spoza wspólnot, trudno nam o tym powiedzieć, ale to też przekłada się na to, jak my patrzymy na to, co my mamy na talerzu, co mamy w lodówkach. I widzimy to, że jesteśmy naprawdę bogaci i z radością się dzielimy też dlatego, że Iza jest tam naszym człowiekiem w terenie. Ona z imienia, z nazwiska zna wszystkich ludzi, uczy się ruandyjskiego, trochę mówi po ruandyjsku. Kinyarwanda, chyba tak się nazywa ten język. I jak wiemy o tym, że dzieci głodują, czy rodzice jedzą raz na 2 dni po to, żeby dziecko miało codziennie miskę ryżu, fasoli czerwonych czy słodkich ziemniaków, to zmienia naszą optykę. I my jesteśmy bardzo wdzięczni Bogu, że mamy, i jeszcze bardziej wdzięczni, że możemy pomóc.
Dzieci Afryki pracują, wiesz. Nasze dzieci, one też ciężko pracują. Zadaniem dziecka w Afryce jest przynieść wodę. Zobaczysz w Rwandzie karawany dzieci, pomimo tego, że mają wodę teraz w porównaniu w 2007 roku, to pomimo to zadaniem dziecka jest przyniesienie wody. Więc często widzisz tam, gdzie są wioski, dzieci z takimi żółtymi karnistrami plastikowymi na głowie. Nawet dzieci 5-letnie, 4-letnie mają małe karnisterki i nieraz idzie 20 takich dzieci poboczem, karnister na głowie niesie i niosą wodę pitną do domu. Jak tato czy mama mówi, że ma to zrobić, czy ma to i to, czy w szkole jakieś problemy, to dziecko nie dyskutuje. Rodzic jest otaczany szacunkiem i to jest najwyższy dla dziecka autorytet. Bo dziecko sobie zdaje sprawę, że dzięki rodzicom, rodzice pracują na to, żeby ono miało jedzenie, żeby mogło iść do szkoły, żeby miało ubranie i rodzice dają też dziecku poczucie bezpieczeństwa, dom. No to jest moja mama i tata. Ja obserwuję też to u Rosy. Dzieci czasami są karane. Nie za byle co, ale poważne rzeczy. Szczególnie są karane za kłamstwa jakieś poważne. Ja obserwowałam, jak najstarszego syna ukarał Anastazy właśnie za bardzo poważne kłamstwo, gdzie zabrał mamę obrączkę, wywiózł do szkoły, bo się chciał pochwalić. Wrócił ze szkoły, Anastazy kazał mu uklęknąć, powiedzieć na głos, co zrobił i dostał 2 kije na tyłek. No, jest taka na przykład kara. Jeżeli dziecko nie chce iść do kościoła, zdarza się szczególnie nastolatki, to nie je obiadu. Nikt go nie zmusza. Nie chcesz iść do kościoła, nie musisz, ale jeść też nie będziesz. No, to jest... A, tam, widzisz, to jest takie warzywo i oni zrywają, wydłubują w środku.
To jest tykwa, czy nie?
Tykwa, tak. Wlewają mleko i Ruandyjki siedzą i robią masło w ten sposób. Jak masło jest gotowe, rozłupują i wyciągają i sprzedają. Nie jedzą, bo właśnie <laughs> nieraz się, jak mam prelekcję o Rwandzie, to ludzie mówią, o, to może chleb z masłem zjeść. Ja mówię, nie, nie. Tam nie ma socjalu w Rwandzie. Nie ma emerytur. Jak się zestarzejesz i nie masz dzieci, albo tak dzieci wychowałeś, że się tobą nie opiekują, umrzesz z głodu. Jeśli nie dasz rady koło domu zasadzić, na przykład masz takie poletko jak ten narożnik i zasadzisz sobie fasolę, a jak nie masz siły, no to umrzesz z głodu. Jeżeli ktoś ma jedną krowę lub dwie i robi takie masło, to sprzedaje, żeby zawsze mieć chociaż te 5000 w domu w razie choroby, żebyś miał na leki i na jakieś tam potrzebną opiekę lub no, nieraz coś trzeba kupić, buty czy ubranie, prawda? Średnia życia w Rwandzie to jest 43-44 lata, a średnia wieku w Rwandzie jest 42 lata. Więc Ruandyjczycy jako naród są młodzi. Jest pełno dzieci i pełno młodzieży. Jest odwrotnie jak w Europie. Jak u nas kilka razy gościliśmy z Rwandy pastorów i raz gościliśmy Rosę, a w tym roku właśnie mam zamiar zaprosić znowu Rosę i tą głuchoniemą nauczycielkę, to pytanie było, jak wyszli na ulicę: Iza, gdzie są ludzie? U was są puste ulice. A w autobusie czerwonym, gdzie są dzieci? Młodzież, dzieci. A w kościele, gdzie są dzieci? Ja mówię, Rosa, u nas rodzi się o wiele mniej dzieci niż u was. Drugie pytanie od razu. Dlaczego? Muzungu nie chcą mieć dzieci. Muzungu? Biały. Nie chce mieć dzieci biały. Biały chce żyć wygodnie. Szok. Dla Ruandyjczyka jest szok. Ubezpieczamy dzieci. Może nie dzieci, ludzi, dorosłych. Nasz kościół ubezpiecza w wiosce w Rukomo. Ubezpieczamy 300 osób. To są w większości nosiciele wirusa HIV. To nie są chrześcijanie z naszego kościoła. To są różni ludzie. Jeżeli masz w Rwandzie ubezpieczenie, to znaczy, że dostaniesz za darmo leki na wirusa HIV. Teraz są takie leki, że można ci przedłużyć życie o 20 lat. A to znaczy, że wychowasz dzieci.
Dlaczego AIDS? Dlatego, że to jest biedny kraj. AIDS, żeby się zarazić, musi być krew, krew. Idziesz do dentysty, krew. No fajnie, jak jest dentysta taki z prawdziwego zdarzenia. Ale w wiosce gdzieś, no nie stać cię na takiego dentystę. Nie wszędzie też ten dentysta jest. Nieraz sobie radzą sami. Wyrywają jeden drugiemu tego zęba. I bardzo dużo chorych, na przykład nosicielką jest kobieta, wychodzi za mąż. Jest nosicielem wirusa HIV mąż, żeni się. Dziecko z chorej matki rodzi się już chore. W czasie ludobójstwa bojówkarze Interahamwe celowo, którzy byli nosicielami wirusa HIV, celowo gwałcili kobiety Tutsi, żeby je zarażać. Ja kiedy zmieniam opatrunki w Ruandzie, ja zawsze mam rękawiczki gumowe na rękach. Ruandyjczyków zwykłych na to nie stać. Naprawdę niewiele trzeba. Wystarczy, że masz malutką rankę. Robisz komuś opatrunek, tam jest też krew. Zarazisz się. W Ruandzie, w porównaniu z innymi państwami afrykańskimi, i tak już ten procent jest mniejszy niż w całej Afryce. Ubezpieczenie też kupujemy ludziom, którzy nie są na przykład chorzy na AIDS, ale są bardzo biedni i nie mogą mieć tego ubezpieczenia. Na przykład w Nyagatare jest rodzina, gdzie jest 10 dzieci i też nasz kościół kupił ubezpieczenie i co roku do szkoły wyprawkę, czyli buty, plecaki, zeszyty, szkolne opłaty, też to nasz kościół płaci. No i to ubezpieczenie dlatego jest takie ważne. Rząd pilnuje, żeby każdy miał to ubezpieczenie, ale ludzi nie stać, ponieważ Rwanda nie ma przemysłu. Jak nie masz przemysłu, nie masz pracy. No, jak możesz pracować w Rwandzie, rozkręcić biznes? Żeby rozkręcić biznes, musisz mieć trochę pieniędzy. Możesz być żołnierzem, no wszyscy Ruandyjczycy nie będą w wojsku. Możesz być policjantem, no też nie wszyscy, prawda? No i uczyć w szkole. No żeby uczyć w szkole, to musisz sam mieć wykształcenie. Bardzo dużo Ruandyjczyków uprawia ziemię. Albo hoduje kozy, krowy, no ale nie zawsze z tego wyżyjesz, jak masz liczną rodzinę. Mnie nie interesuje sukces. Mnie to nie interesuje, czy ktoś powie, czy ja jestem misjonarzem, czy nie jestem. Jakiś sukces taki w rozumieniu ludzkim. Dla mnie sukces odniesiony to jest bycie pośród tych ludzi i patrzeć, jak dorastają ruandyjskie dzieci. I cieszyć się, bo widzę, że one mają buty, że nie są dzisiaj głodne. To jest dla mnie sukces.
I gdyby nie mój Kościół, ja bym naprawdę niewiele mogła zrobić. Wszystkie finanse, którymi możemy błogosławić naród ruandyjski, to są finanse moich rodaków, również z Kościoła katolickiego. Moi byli uczniowie, z którymi do dzisiaj mam kontakt. Wychowałam 3 księży, także czasami oni coś tam podrzucają. Wczoraj przyszedł ktoś z Kościoła katolickiego, przyniósł mi 7 tysięcy na Rwandę. Tak działa Bóg.
Tak, Iza też, w jej sercu jest wielki duch też ekumeniczny. Bardzo mocno jest powiązana też z innymi kościołami i patrzy na Pana Boga, też na człowieka. Myślę, że w sposób taki ponadkonfesyjny.
Ja chcę powiedzieć też, że głównym sponsorem Izy jest Iza sama. Iza zawsze płaci za swoje bilety, za swoją podróż, za testy covidowe. Także to jest bardzo ofiarny człowiek.
Pracuję w Niemczech przy opiece, przy ludziach ciężko chorych na demencję. Żeby zarobić na bilet lotniczy, żeby zarobić na wyżywienie moje na terenie Rwandy. No, leki na malarię trzeba kupić, bo na malarię nie ma szczepień. Na malarię musisz mieć ze sobą leki. Za punkt sobie stawiam, że wszystkie darowizny idą na rzecz Ruandyjczyków. Jak lecę do Rwandy, wyliczam Bogu, ile będę potrzebować. Kto nie ma butów, kto potrzebuje leku i ubezpieczenia. Kto jest bez domu i trzeba dołożyć, żeby zakupić wszystkie materiały, to gdzieś nieraz jest $2000 potrzebne, żeby chociaż postawić dom z gliny, bo Kościół, chrześcijanie, Ruandyjczycy mają umugandę, taki czyn społeczny. Jeżeli dasz pieniądze na materiały, chrześcijanie sami ten dom budują w czasie umugandy. Robię listę potrzeb i wkładam pod krzyż i modlę się. I wiesz, że zawsze te pieniądze się zjawiają. Jak wspaniały jest Bóg, jak wielki mamy przywilej Jemu służyć, skoro pobudza grzesznego człowieka, na przykład mnie, do takich rzeczy. Skoro pobudza innych misjonarzy, innych ludzi do tego, żeby służyli najbiedniejszym z biednych. Ja jestem tylko przedłużeniem rąk mojego Kościoła i przedłużeniem rąk Boga. Chciałabym zostać w Rwandzie. Staram się o obywatelstwo Rwandy. Chcę tam mieszkać. Jeśli Bóg ma inne plany, powiem amen, ale moje ludzkie takie marzenie.
Chciałabym zostać w Rwandzie. Patrzeć, jak dorastają ruandyjskie dzieci, a do Polski czasami przylecieć, odwiedzić moją ojczyznę, bo ją też bardzo kocham. Takie mam marzenie. Marzeniem też moim jest, żeby się zjawiły te pieniądze i żeby przy naszych kościołach wybudować piekarnię, gdzie będziemy rozdawać chleb. Bo pomyślałam sobie, że jak każda rodzina ruandyjska będzie miała chleb, to naprawdę zniknie głód w Rwandzie.
A jak ktoś chciałby ten chleb podać, to co może zrobić?
Wysłać pieniążki na konto Kościoła Zielonoświątkowego w Jeleniej Górze z dopiskiem Rwanda. I wtedy wszystkie te pieniążki trafiają do mnie, kiedy lecę, pastor mi je daje i jeszcze dokłada ręką szczodrą, taką ubitą, utłoczoną, jak mówi Biblia, jeszcze dokłada razem z moimi braćmi, siostrami i następny lot będzie pod koniec sierpnia, także wtedy będę szczęśliwa. Co takiego jest? Dlaczego mnie Bóg tam posłał? Zawsze się go o to pytam. Kiedy leciałam do Rwandy, ponieważ na studiach uczyłam się greki, hebrajskiego języka jidysz, nie uczyłam się angielskiego. W liceum miałam niemiecki. W Rwandzie niemiecki nie jest mi potrzebny. I sobie często zadawałam Bogu pytanie, dlaczego ja? Tyle jest młodych, uzdolnionych ludzi, zdrowych, sprawnych, silnych. Dlaczego ja? No ale widocznie Bóg zawsze wybiera kogoś tyciego. <laughs> Bo ja jestem naprawdę no, nikt specjalny. <laughs> Naprawdę.
Słuchali Państwo reportażu Fundacji Głos Ewangelii. Więcej reportaży na www.gospel.pl. Zamów bezpłatnie wydawnictwo Fundacji Głos Ewangelii Pewne życie w niepewnych czasach. Kliknij studio reportażu na stronie www.gospel.pl. Polecam i zapraszam. Henryk Dedo.